Dzień dobry, nazywam się Józef Pałka, mieszkam w Jeleniej Górze. Moim samochodem jest Opel G T, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Należę do Izero Karkonoskiego Klubu Auto Retro. Samochodem takim jeździłem w latach siedemdziesiątych i to było moje marzenie, żeby taki samochód nabyć i udało się akurat. Była okazja, znalazłem go w internecie w Szwajcarii. No i postanowiłem go zakupić, przyprowadziłem go dwanaście lat temu. No i tak szczęśliwie, nic nie robiąc przy nim, użytkuję go do chwili obecnej. No, dużo ludzi mnie pyta, co to jest za marka samochodu. Specjalnie nie umieszczam tutaj, prawda, emblematu świadczącego o danej marce tegoż pojazdu, dlatego że wszyscy podchodzący zdziwieni są, pytają się, co to jest za samochód, więc ja zadaję pytanie, jak pan myśli, co to za samochód jest? No, no podają różnego rodzaju odpowiedzi, między innymi mówią, że to jest Alfa, że to jest Korweta, że to jest Porsche. No ja czekam na konkretną odpowiedź. W którymś momencie mówię, że jest to korweta dla ubogich, czyli korweta na rynek europejski, dlatego że między innymi projektantem tegoż samochodu jest projektant korwety. To jest taka ręczna wajcha, że tak powiem, do przełączania tych świateł. Pociągając za tą wajchę, światła się odwracają. O, to jest absolutnie ewenement, dlatego że w większości to był pierwszy samochód, prawda, w którym te światła się obracały, bo w większości zawsze były reflektory podnoszone do góry i na dół. O, bardzo proszę. Model ten nazywano eksperymentalnym G T, ponieważ w ofercie firmy był już popularny sportowy kadet. Początkowo planowano nawet, żeby projektowane właśnie G T było jedynie królikiem doświadczalnym Opla i wstępnie zrezygnowano z wprowadzenia auta do seryjnej produkcji. Pojazd nazwano nawet eksperymentalnym G T.
Po trzech latach prac w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku gotowe były pierwsze prototypy modelu. Zbudowano je na bazie wspomnianego wcześniej Kadeta. Wykorzystano jego podwozie, przednie zawieszenie z wahaczem, oś z wahaczem i drążek Panharda. G T z-, zaskakiwały niezwykle nowoczesnymi rozwiązaniami technicznymi i znakomitą aerodynamiczną sylwetką. Współczynnik oporu powietrza C X wynosił zaledwie zero przecinek trzydzieści dziewięć. Pod tym względem konkurenci Opla byli daleko w tyle. Pojazdów tych w ogóle wyprodukowano około sto dziesięć tysięcy, z czego siedemdziesiąt tysięcy wyeksportowano do Stanów Zjednoczonych. Jeden ze studyjnych modeli G T wystawiono podczas targów motoryzacyjnych I A we Frankfurcie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Towarzyszące mu ogromne zainteresowanie przeszło najśmielsze oczekiwania szefów firmy. To zaważyło na decyzji o uruchomieniu seryjnej produkcji samochodu. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy został poświęcony na dopracowanie wszystkich detali auta. Zaangażowano francuską firmę budującą nadwozia. Pojazd przechodził szczegółowe testy w tunelu aerodynamicznym i latem sześćdziesiątego ósmego roku G T trafił do salonu sprzedaży. Jego produkcja rozpoczęła się dokładnie dwunastego sierpnia sześćdziesiątego ósmego roku. Pierwszym zaskoczeniem wśród klientów G T były niezbyt mocne jak na sportowy gust jednostki napędowe. Auto dostępne było z jeden i jedna dziesiąta litrowym silnikiem Kadeta o mocy sześćdziesięciu koni mechanicznych lub mocniejszym pochodzącym z modelu Rekorda motorem o pojemności jeden przecinek dziewięć litra. Słabsza wersja kosztowała blisko jedenaście tysięcy marek. Za mocniejszą, która cieszyła się znacznie większą popularnością, trzeba było zapłacić tysiąc marek więcej. Jako ciekawostkę dodam, że pojazdy te były wyposażane w silnik tysiąc sto, ale ewenementem był samochód w latach siedemdziesiątych wyprodukowany z silnikiem o napędzie elektrycznym, który no, miał niesamowite osiągnięcia, zmiótł po prostu na swojej drodze w tych wyścigach wszystko, wygrał wszystko, co było możliwe. Był również też w tym pojeździe silnik diesla dwa i jeden litra, prawda, i w latach siedemdziesiątych też w swojej klasie wygrywał na torach wyścigowych wszystko, co było możliwe do wygrania.
Mam siedemdziesiąt parę lat <laughs> i dalej, i dalej chcę się bawić w stare samochody.